A jolt and then you'll die.
Siemaneczko przyjaciele, słuchajcie, jest sobota, tak jak nagrywałem shorta, idę na poszukiwania. Jest ze mną detektor, łopata. <laughs> I co, idziemy na poszukiwania. Idę ogólnie na jedno pole, na które mam pozwolenie. I wejdziemy w las, tam na tym polu, zaraz wam pokażę, bo mam kawałek do przejścia. Kiedyś była starożytna osada, już tam kiedyś szukałem, kto nie widział, może się cofnąć do filmów. Do filmu ja przypnę go w komentarzach. Jak za mną widzicie, piękne góry, piękne tereny. Mamy dzisiaj dwadzieścia stopni ciepła. I co? Szukamy. Za chwileczkę się włączę, pokażę wam, co tam wpadnie. Mam nadzieję, że coś wleci i będzie ciekawie. Pozdro. I tak, pierwszy sygnał. Jaki złom. Standard. Lecimy dalej. Zobaczcie, słuchajcie, taka dziura. Zobaczcie. Coś takiego. Przypomina mi to z broni. Jest to spust. Tak, jest to ewidentnie. Albo z Mausera. No ale ciekawy fancik. Szukam dalej. Dobra, lecimy dalej, potem będę to identyfikował. Tak, kochani, słuchajcie, taka dziura. Zobaczcie, jaka piękna podkowa. I na pewno to jest stara. A dlaczego tak sądzę? Po pierwsze, była bardzo yy, głęboko pod ziemią. Druga sprawa jest taka, że w tamtym kierunku jest ten zamek, praktycznie tam, w którym robiłem kiedyś vloga z tego zamku, możecie sprawdzić. I tu przejeżdżały różne, yy, różne konwoje, oni wozili yy, mąkę do tego zamku. Ja tu poznajdowałem praktycznie, może nie tu, z tamtej strony znalazłem yy, plomby z tego zamku. Później wam pokażę. Zrobię wam może shorta jakiegoś. No a teraz wleciała taka podkówka.
Elegancka. Szczerze wam powiem, swoje lata na pewno ma. I co, ja szukam dalej. Zobaczymy, może jeszcze coś fajnego wpadnie. I lecimy. I tak, pierwszy przystanek. Powiem wam szczerze, że wpadła podkowa i kawałek, czy moim zdaniem jest to z jakiejś broni. Bo widzę tam spust już bardzo zardzewiały. Potem na podsumowaniu wam pokażę, a teraz troszkę, troszkę odpoczynku. Chcę pochodzić tu w lesie. Tu mi powskakiwały właśnie te plomby. Tam dalej wyskoczył mi, wyskoczyła mi kiedyś klamra. Ale szukałem swoim starym detektorem, więc ławeczka. Słuchajcie, troszkę odpoczynku się należy i lecimy dalej. Jak widzicie, wszędzie pozasiewane, nie ma co chodzić na pola, bo mogą być problemy. A pogoda dopisuje, jest w porządku. Zaraz zobaczymy, wejdziemy w las, zobaczymy, co w lesie się znajduje. I tyle. Widzimy się przy kolejnym fancie. Zobaczcie, są te gwoździe. Lata ma swoje na pewno mają, bo tutaj przychodziła ta, przychodziły te właśnie yy, jakby takie bandy zbójnickie. Kiedyś od, od, od znajomej yy, słyszałem, że w miejscowości Wszemierów, gdzieś tam koło, koło Dolnego Śląska. Serdecznie Marzenka Cię pozdrawiam. Mua, buziaka śle. <laughs> No. Yy, też przychodziły takie bandy, a tutaj przyjeżdżały właśnie, przyjeżdżały z mąką do tego zamku. I ten zamek, nie wiem, czy stąd będzie widać. Spróbuję wam przybliżyć. Jak tam widzicie. Widać ten zamek troszkę. Tam właśnie obkradali, właśnie na tych tutaj szlakach obkradali te, te mąki, co wozili i tak dalej. Więc szukam dalej, zobaczymy, co będzie. Kolejny średniowieczny, sto procent. I co, latamy dalej. Wróciłem na to pole. Tam nic nie wychodziło w lesie. Szukamy dalej, pogoda się trochę psuje, ale liczył się wypad, spacer. Lecimy, zobaczymy, może coś jeszcze fajnego wpadnie. Powiem wam szczerze, że wychodzą same gwoździe, jakieś w ogóle żelastwa. No spodziewałem się trochę innych fantów. No ale co, jeszcze trochę tu pochodzę. Ja ogólnie mam włączony, yy, jeżeli chodzi o wykrywanie samych metali, bo mnie bardzo interesuje militarka. No ale żadna monetka nie wpadła naprawdę. No jedno z ciekawszych fantów to tylko chyba ta podkowa.
Dość stara. No ale co? Ja tam nie tracę nadziei. Ogólnie filmik jest po to, żeby się trochę zrelaksować, pochodzić. Zawsze są fanty, jest wypad. Raz się trafiają monetki, raz się nie trafia nic, albo raz się trafiają jakieś podkowy. Zawsze jest jakiś fancik, jakby nie patrzeć. I co, jeszcze trochę pochodzę, może jeszcze coś wleci. Kolejna dziura, słuchajcie, wyskoczyło coś takiego. Nie wiem, co to jest. No jakieś fanty wpadają. Ale w kolejnym odcinku lecimy tam na moje lasy. Tam jest masa militarki, teraz znowu wykrywaczem to będzie tego jeszcze więcej pewnie. No i co? I teraz taki fancik, nie wiem, z czego to jest, ale jest. Dobra, szukamy dalej. I tak, przyjaciele, taka dziura, słuchajcie, w końcu coś wpadło kozackiego. Yy, mam nadzieję, że wiecie, co to jest. Nie chcę mi chyba wyostrzyć. Słuchajcie, jest to średniowieczny przyrząd. Kiedyś ściągali z siebie, yy, z siebie ściągali tym pot. Jakieś tam woski, nie wiem dokładnie co. Ale kiedyś widziałem u Underground Passion dodali, yy, Passion dodali właśnie coś takiego. I to jest średniowieczne, średniowieczne narzędzie. Tak jak powiedziałem, tutaj yy, były te osady, z drugiej praktycznie z drugiej strony te osady były. No i wleciało. Oczywiście to zgłoszę. Zobaczcie, to jest ogólnie to było kute ręcznie. Piękny strzał. Jeszcze tu chyba jednak pochodzę, miałem już pomału się zawijać, ale, ale jeszcze tu poszperam. Oczywiście to będzie zgłoszone. To jest średniowiecze sto procent, bo widziałem coś takiego już na jednym z kanałów, który y, się pytali, nawet tam chyba Saper czy inni się na ten temat wypowiadali. To jest oni, oni, oni z tego właśnie taki, oni z tego ściągali jakieś woski, czy, czy ten pot, nie wiem dokładnie co trzeba poczytać. Ale ma swój urok. Dobra, ja lecę dalej. Chociaż jeden fajny strzał, podkowa była, no to się chociaż poszczęściło.
Dobra, szukamy dalej. Zobaczymy, może jeszcze coś wpadnie. Tak, mordeczki, ja już pomału kończę. Słuchajcie, ogólnie wpadło, wpadła podkowa i ten średniowieczny przyrząd. Fajna rzecz. Ja osobiście jestem nastawiony na militarkę. Militarki nie było, bo to pola. No co można na polu znaleźć? Jakieś monetki. Tu nie wpadło niestety nic. No co zrobić? Jutro wlatuję, jutro jest poniedziałek, bo widzicie ten film w niedzielę. W poniedziałek po pracy wlatuję na swoje, na swoje lasy i tam na pewno będą łuski i będzie militarka. Ale liczył się wypad. Nie ma źle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Piona.